Czy tu jakieś kabelki dzisiaj leżą? O, zobaczcie. Dzień dobry widzowie. dwudziestego dziewiątego listopada. Już mamy po godzinie trzynastej. Wybrałem się na takie krótkie łowy, żeby zakończyć ten miesiąc jakoś, nie? Zrobimy na końcu odcinka takie podsumowanie dzisiejszego, e, tego miesiąca teraz. Mam tam jedną butlę z Lidla z ostatniego razu i trzy butelki też z ostatniego razu. Zapraszam do oglądania filmu. Posta- postaram się streścić, nie? Akurat wyjechałem z domu. Pogoda, sami widzicie, jaka jest. Typowo listopadowa. Co chwilę mamy taką lekką mrzawkę. Co to tu dzisiaj leży pod tym neciakiem? O nie. To nie dla mnie. Tu też śmieci tylko. Idę tam. Tu akurat ktoś wrzuca. Bo tu mamy coś. A, to nie dla mnie. Tu mamy jedną. Zobaczymy, czy ją przyjmie tam. To. To chyba też jest zwrotne. Nie. Bezzwrotne. Nie ma tu dzisiaj nic. O, tam jest coś. Jedna piętnastka. Okej. A to nie wiem, czy to przyjmie. Normalnie to powinno piętnaście centów kosztować, nie? Za to. Ale zobaczymy. Okaże się w praniu, jak to się mówi. Coś było chyba. O ile mnie oko nie myli. Bo w tych liściach to wiecie, nie? <laughs> Gdzie ona była? A tam leży. Jednak. Bierzemy, nie? Na razie do sakwy. O. Jadę teraz do tego drugiego neciaka. Zobaczymy, co tu po drodze leży.
Wczoraj u mnie w mieście był mecz, nie? Na arenie. Czy w arenie. Ale niestety odbywało się to o dziewiętnastej i to już było całkiem ciemno, nie mogłem tam jechać. Poza tym padał deszcz. Też totalnie głupio, nie? Obiecałem tam widzowi, że kiedyś zrobię takie łowy przed meczem, ale to musi być jasno. Za dwa tygodnie chyba jest znowu mecz, który będzie się odbywał o trzynastej, zdaje się. Wtedy można coś takiego zrobić. Jak będzie sucho oczywiście, nie? Tutaj nic nie ma pod tą szkołą. Można zapomnieć. Tu w tym koszu, tam jest jedna butelka. Muszę ją wyłowić. Jakoś. Całkiem na górze leży. A znowu się na deszcz zbiera. Gdzie ona jest? Całkiem na górze, ale tak to tu wygląda. Taki kosz. A muszę wam to tak pokazać. Widzicie? Prywatna inicjatywa. Co tu mamy? A, nie. Tylko aluminium. Ale wezmę to sobie. Takie coś jest, widzicie? Każdy sobie przed domem taki, taki kosz wystawia. Znaczy kto chce, nie? Żeby ludzie nie śmiecili. O, mamy dwie. Aluminiowe. No już dzisiaj kilka wystawek widziałem, nie? Ale wszystkie takie biedne. Tu też nic nie ma. Ten zlew tam jedynie. Ale zlewu nie wezmę na rower, nie? <laughs> Burdel tu dzisiaj na dzielnicy, jak nie wiem. Tam coś wypatrzyłem znowu. Będę musiał te butle zacząć chować do tego. Do plecaka. Okej. Zobaczymy, co tu za skarby leżą. Stój.
O, zobaczcie, zamknięte dzisiaj. <laughs> Zamknięte dzisiaj. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Obydwa automaty zepsute. E, dzielnica, dzielnica totalnie przetrzepana. <laughs> Można normalnie zapomnieć. O, nie ma nic. Kompletnie. Jakieś stare gazety najwyżej. Dobra, jest. Idziemy gdzie indziej. Jedziemy. Przejadę się, zdaje się, przez park. Tam prędzej znajdę coś w tych krzaczorach. I... <clears throat> I chyba krzaki piwosza dzisiaj, bo już dawno nie byłem. Jeszcze zajrzę do tego i koniec. Uff. No nie, nie ma nic. Kubki po kawie najwyżej. Tu macie drugi taki kosz, widzicie? Znowu. O. Ale w nim tylko papierki. Cyk, idziemy teraz tu. <clears throat> A tam jakaś butelczyna stoi, ale bezzwrotna, widzicie? Trzeba się dokładnie rozglądać, to wtedy coś znajdziecie. <laughs> Tutaj w tych krzaczorach znowu, przy głównej. O, tu mamy <clears throat> tylko jedna. Nie, dzisiaj nie było nigdzie żadnej popijawy jeszcze. Jestem teraz przy cmentarzu. Jeszcze objadę tutaj te krzaki przed rafinerią i to wszystko zdaje się na dzisiaj. Nie ma co jeździć. Jak nic nie leży, to nie wyczaruję nic, nie? <clears throat> Ups. Znowu jakiś pociąg. Jakiś skład. A ja tu mam chyba jakiś strzał. Proszę Państwa. Zobaczcie. Tutaj mamy trzy. Tam widzę jaką puchę. E, bezzwrotna ta druga. Ta druga jest za dwadzieścia pięć. Co to jest? Zobaczcie. Jakiś perfumik. Puh. I tam jest jedna, o kurczę. Jedna potłuczona i jedna dobra. Tu mamy stąd cztery butle i jedną puchę zwrotną. Dobra. Jeszcze się przejdę tam. Ciekawe, czy tu dzisiaj otwarte. Otwarte. Zobaczymy, czy tu jakieś kabelki dzisiaj leżą. O, zobaczcie. Raz, dwa, trzy i tam cztery. Spieprzamy stąd. Zobaczcie. Jeszcze tu zobaczę. Nie ma. Nie ma. Policja chyba. Nie. Myślałem, kurde, że to policja. Ale mam tego. To jest wszystko mosiądz, moi drodzy. Ciężkie to jak cholera. Mosiądz i aluminium. Kurczę. Jeszcze się tu coś trafiło nawet, no. Kabelek chyba jakiś. Mikrofala. No. Jakiś wiatraczek rozebrany do połowy, czy co to jest? Nie wiem, co to jest. Ale tu mam kabel. Jakby nie było. O.
Cykuś. Rozkręcać tego nie będę tutaj, nie? Raczej. Tam też jakaś siata stoi. Och, chyba tego nie będę brał. Już widzę, co tam jest. Ale to jest za ciężkie. Widzicie? Kubki, talerze. No, kubki i talerze. Nie, nie. Patrzcie, widzowie, jaką kupę liści tu nazbierali. Nazgarniali. Z całego tego parkingu. <laughs> I z tych krzaków tutaj. Słabiutko dzisiaj. Teraz jeszcze krzaki piwosza i koniec. Nie ma co na siłę robić łowów. Tak jak to zawsze mówię. Ale runda jest zrobiona, nie? Tak, przejeżdżam. Przejeżdżam teraz wzdłuż krzaków piwosza, nie? Jak zwykle. Tu mamy pierwszą. Znaczy to jest trzecia w sumie, ale pierwsza po piwie. O. A wcześniej znalazłem dwie puchy po Red Bullu. Po Red Bull, jedną białą i jedną taką do naprostowania. Ciekawe, czy się to da uratować. Dobra, przelecę te krzaki i widzimy się przy automacie. No i tak to tu leci. Co parę metrów puszki, nie? E, ten, butelki. Tu znowu jedna. Tam druga. To już jest chyba czwarta z tych krzaków, czy któraś tam z kolei. Nie będę wam wszystkiego pokazywał po kolei, nie? Schowam to sobie teraz do plecaka. Tu była jeszcze jedna, proszę. Każda z innej parafii dzisiaj jakoś tak dziwnie. <laughs> Tam chyba jeszcze jedna była, nie? No jasne. Tutaj. O, i tak możecie schodzić tu sto razy. Albo, albo prowadzić rower po prostu. Najlepiej rower prowadzić.
O, nie wiem, czy to widać. Znowu zbiorowisko. Jedna, druga, trzecia. Tu to słabo. A nie, tam jest czwarta, piąta. <laughs> To już muszę torbę teraz jakąś wyciągnąć. Jakąś taszkę. O, zobaczcie jeszcze. Normalnie. Komuś nie smakuje już. O, torbę muszę wyciągnąć. <laughs>
Ich schon
Bitte?
Schon Weihnachten, danke.
Schöne Weihnachten, ja.
Amin. Geh zu dir, da Mama.
No, ci będzie przeklinać teraz, że nic nie dałeś. Tak to tu wygląda. Na każdym kroku chcą pieniądze od ciebie. Pieniędzy. Chyba zamiast dupę podnieść. Sobie można nazbierać butelek, nie? A zaraz wam pokażę tam w tym jednym koszu. To jest dziesięć metrów od niej. Tam na pewno butelki leżą. Tak, tutaj mam taką taszkę. Pełno aluminium tam jeszcze mam. Plecak pełen butelek. Aluminium, kable. Tu jedną z Lidla znalazłem, taką. Chyba, chyba się przejadę, bo mam dwie. Tam pełno złomu. Zobaczymy, co mi tu przyjmie ten automat. Rękawiczki na razie do kieszeni. Aha, no i plecak pełen butelek, nie? Zobaczymy. Tu jeszcze wyciągam aluminium sobie. Automat zapchany. O nie, elegancko. Tak, moi drodzy. trzy trzydzieści trzy. Za sześć po dwadzieścia pięć, jedną za piętnaście i dwadzieścia jeden po osiem. trzy trzydzieści trzy. Jeszcze muszę jechać do Lidla, bo mi tu dwóch, dwóch butelek mi tu nie przyjęło. Wiecie? Przejadę się do Lidla, tam jeszcze chyba pięćdziesiąt centów będzie z tego. I tutaj kupę tego znalazłem. Aluminium. Zobaczcie. Aluminium kupę. I taką jeszcze za piętnaście, ale tej się dzisiaj niestety nie będę mógł pozbyć. Dobra. Tu jeszcze miałem, tu jeszcze miałem jedną za piętnaście, nie? To ją oddałem tutaj. To stąd mamy trzy czterdzieści osiem, nie?
Tak, w drodze do Lidla, moi drodzy, jeszcze znalazłem takiego boosterka, nie? Zobaczcie, tu znowu jest piętnastka. Ile piętnastek? O kurczę. Zobaczcie, cały wór chyba. Jeszcze raz będę musiał jechać do tamtego sklepu. To będę miał ponad pięć euro na dzisiaj. Zobaczcie, ile tego tam jest. <laughs> Szkoda tego. Dobra, najpierw oddam te trzy tutaj. Tu dochodzi za trzy pojemniki z Lidla, nie? siedemdziesiąt pięć centów, to już mam ponad cztery euro. I teraz jadę jeszcze raz, tam się wrócę, bo to jest sto metrów dosłownie. I te piętnastki tam oddam. Tam jest chyba dwa, cztery, sześć. dwa, cztery, sześć piętnastek. To będzie piątka na dzisiaj, nie? Gdybym nie znalazł tamtego wora, nie? Moi drodzy, to bym już jechał do domu, ale tam jest sześć piętnastek i dwie puszki takie, takie zgniluchy tam znalazłem, nie? Jedna taka urwa, e, e, podziurawiona jakby, a druga chyba wejdzie tak, bez problemu. Zobaczymy. To bym miał jeszcze euro czterdzieści, wtedy mamy ponad piątkę i fajnie jest. Mam do tego sklepu gdzieś sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, a sto metrów, no powiedzmy tak. Tam jeszcze jest kilka koszy po drodze. Może tam coś jeszcze się znajdzie. Widzicie, już jest teraz, nie wiem, która, trzecia. Proszę bardzo. Nie mówiłem, że coś po drodze jeszcze będzie stać. O. I fajnie jest. Widzicie, tak? Takie coś jeszcze tam znalazłem. Takie coś. I tam jeszcze jedna pucha jest tam pod spodem. Ciekawe, co mi z tego wora tutaj przyjmie. Idziemy tam teraz. I kończę ten filmik. Dobra. Odeszli, a my lecimy. Proszę bardzo, zobaczcie, jak to leci. O. Elegancko to bierze te znajduchy. Teraz ta taka dziurawa. Cyk. Nie chcę. Tak. Trochę naprostujemy. Nie chcę tego, ale w domu to naprostuję. A to teraz mamy ponad pięć euro. Tu za dwie po dwadzieścia pięć i pięć po piętnaście. jeden dwadzieścia pięć jeszcze do tego. Czyli mam na, w tym miesiącu nazbierane ponad pięćdziesiąt euro. pięćdziesiąt pięć. Ja dziękuję za oglądanie.
Statystyki Wam się tam teraz wyświetlą. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich i do kolejnego.